Cześć, mam na imię Artur, jestem ultramaratończykiem. Znajdujemy się nad poznańską Maltą, to jest takie kultowe miejsce, miejsce, w którym w zasadzie zaczęła się moja przygoda biegowa. Kiedyś wśród moich kolegów i w internecie e, widziałem informacje o najbardziej legendarnym biegu, już numer jeden na świecie, najtrudniejszym biegu w Stanach Zjednoczonych. Jest to ultramaraton e, pod nazwą Badwater, rozgrywany w Dolinie Śmierci na dystansie dwieście siedemnaście kilometrów, w ekstremalnych warunkach. Tam zanotowano rekord na naszej kuli ziemskiej, ponad pięćdziesiąt sześć stopni Celsjusza i w takich też warunkach uczestnicy co roku biegają w Dolinie Śmierci. Ten bieg jest wyjątkowy, ponieważ nie wystarczy zgłosić się, opłacić startowe i już startujemy. Jest wyjątkowy dlatego, że każdego roku wybieranych jest stu najlepszych ultramaratończyków z całego świata. Zaledwie piętnastu Europejczyków wystartuje w tegorocznej edycji. Zawsze o tym marzyłem, kiedy usłyszałem, że zostałem zaproszony na ten bieg dzięki swojemu już doświadczeniu, swojemu C V biegowemu. W zasadzie można powiedzieć, że e, najpierw nastąpiło e, pewnego rodzaju osłupienie, a potem niesamowita wielka radość, ponieważ w ponad trzydziestoletniej historii tego biegu zaledwie czterech Polaków ukończyło ten bieg. Wielu znakomitych próbowało, ale tylko czterech dotrwało do mety. I ja mam zamiar być tym piątym, stąd zdecydowałem się też na start i udział w tym biegu. Wiele lat doświadczeń spowodowało to, że jestem naprawdę gotowy. W moim słowniku nie ma słowa nie ukończę, nie osiągnę celu. Do mojej drużyny i moich bliskich zawsze mam prośbę, żeby nie zatrzymywać mnie. Mam na tyle silny charakter, silną wolę, że póki mam jeszcze nawet nie tyle co sprawne nogi, ale póki są nogi i jeszcze nie odpadną od tułowia, to dociągnę do mety i na pewno dam radę, także jestem przekonany o tym, że będę tym piątym Polakiem na mecie.
Ale żeby to się udało, to mm, potrzebuję pewnego wsparcia. Do tej pory startowałem w biegach ultra bez teamu, bez supportu. Ja do tej pory tego nie miałem i dzięki waszemu wsparciu jest to możliwe. Ze mną, ponieważ jest to wymóg regulaminowy, yy, poleci czteroosobowy zespół, który będzie zabezpieczał mnie na tej ekstremalnej trasie. Zawsze biegałem tylko dla siebie. Kiedy startowałem w biegach, myślałem o tym, jaki wynik osiągnę, jakie miejsce zajmę, ale przyszedł moment, kiedy bieganie nie może być tylko dla samego biegania. Dowiedziałem się o Honoracie i krótko mówiąc, no wzruszyła mnie ta historia. Jej ultramaraton życiowy jest czymś zupełnie większym i bardziej ekstremalnym w stosunku do mojego biegu. Także chciałbym zadedykować mój wysiłek sportowy Honoracie. Poprzez ten wyczyn zwrócić uwagę na jej chorobę i osób jej podobnych. No i będziemy wspólnie walczyć. Ja na trasie w Dolinie Śmierci, ona każdego dnia i wierzę, że obydwoje osiągniemy sukces. Słuchajcie, ja sobie dam radę, jestem twardy, dobrze przygotowany i na trasie, obojętnie co by się działo, to ja tylko mam do przebiegnięcia dwieście siedemnaście kilometrów, ale Honorata potrzebuje o wiele więcej od Was, ode mnie i od wszystkich. Potrzebuję Waszego wsparcia. Kwota, o którą Was prosimy, to minimum po to, żeby mój zespół mógł wylecieć w ogóle na zawody. Ale pamiętajcie, nie zatrzymujemy się. E, każda wpłacona kwota to zwiększenie naszego bezpieczeństwa i zwiększenie szans na to, żebym ukończył ten bieg, a dla Honoraty to przede wszystkim przedłużenie życia. Także bardzo Was serdecznie prosimy o wsparcie i już z góry dziękujemy za to, że możecie być częścią naszego zespołu, częścią wsparcia i przyczyniacie się do tego, żebyśmy osiągnęli wspólnie sukces.